Panie prezydencie, w kontekście informacji bieżącej chciałem zapytać, jak wygląda sprawa realizacji zadania zamieszczonego w budżecie, mianowicie montażu w sali sesyjnej elektronicznego systemu liczenia głosów, ponieważ jest oczekiwanie mieszkańców, że ten system zostanie zainstalowany. Natomiast jak wiadomo, wykonanie budżetu jest zadaniem prezydenta i to w tym momencie, panie prezydencie, od pana zależy to, czy ten system zostanie zainstalowany. I moim zdaniem nie jest on uzależniony od takiej czy innej opinii radnych. Po prostu radni wskazali zadanie w budżecie na drodze swojej poprawki, określając kwotę, która ma być na to przeznaczona. Natomiast moim zdaniem zadaniem służb pana prezydenta jest wybór jak najlepszej oferty za tą kwotę i niezwłoczny montaż tego systemu do głosowania. I nie ukrywam, że zarówno radni, którzy wnioskowali o umieszczenie tego zadania, jak i zainteresowani mieszkańcy, no byliby bardzo zawiedzeni, gdyby w tym roku nie udało się tego zadania zrealizować, więc bardzo proszę o aktywne działanie w tym zakresie i deklaruję ze swojej strony, że będę przy każdej okazji o tym przypominał w oczekiwaniu na realizację tego zadania.
Dziękuję bardzo. Pan radny Szczuka.
Panie prezydencie, ja chciałem się zapytać, czy rzeczywiście ten projekt, który tu kolega mówił o tym elektronicznym systemie liczenia głosów, jest nam niezbędny. Jest nas na sali 28 osób. Chyba jesteśmy na tyle sprawni, żeby te głosy można policzyć. Jeżeli radni sobie życzą, aby wiedzieć, kto jak głosuje przy danych głosowaniach, można postawić wniosek o głosowanie imienne. Wydaje mi się, że fundowanie nam jako radnym tego luksusu nie jest całkowicie potrzebne i moim zdaniem jest zbędne. A powoływanie się na głosy mieszkańców Częstochowy jest niezbyt szczęśliwe z tego względu, że ja mam do czynienia z bardzo dużą ilością mieszkańców. Naprawdę dużo rozmawiają ze mną na temat i sesji, i wszystkiego, co się w mieście dzieje. Jeszcze nie słyszałem od kogokolwiek, żeby domagał się, aby zafundować radnym luksus liczenia, elektronicznego liczenia głosów, bo to jest luksus na tej sali.
To nie Sejm.
Chciałbym zwrócić uwagę na to, że to jest zadanie, które jest zawarte w budżecie, który przegłosowała Rada Miasta. I nie wiem, czy to jest równoznaczne z wnioskiem do pana prezydenta o zdjęcie tego zadania z budżetu. Natomiast ja także spotykam się z wieloma mieszkańcami i bardzo często spotykam się z pytaniami, co z systemem liczenia głosów, kiedy wreszcie radni nie będą bali się spojrzeć w oczy wyborcom i pokazać, jak głosują.
Można tak to nazwać.
Że ja na jednej sesji sam prosiłem pana prezydenta, żeby na razie tego punktu uchwały nie realizował dotyczących tych tak zwanych zliczarek, bo na konwencie ustaliliśmy, że Kluby uszczegółowią oczekiwania, żeby to nie prezydent za nas jako radnych decydował, jakie funkcje ma spełniać ten system, tylko że to jest dla nas i my jako radni. Proponuję panu radnemu Świerczyńskiemu zgodnie, tak jak przewodniczący Szczuka, żeby nie nadinterpretował, nie reprezentuje kolega wszystkich mieszkańców Częstochowy, nikt z nas, może się tak koledze wydaje, bo oczywiście wielu mieszkańców Częstochowy wolałoby te pieniądze wydać w inny sposób, znamy może różnych mieszkańców. Ale to jest jedna uwaga, a proponowałbym ambitnemu radnemu Świerczyńskiemu o wpłynięcie na swojego przewodniczącego wspólnoty, bo klub wspólnoty do tej pory oczekiwań do mnie nie złożył. Zrobiły to pozostałe kluby, przy czym chciałem poinformować, bo klub Platformy zajął się tym na poważnie i proponuje panu prezydentowi zakupienie tak rozbudowanego, mającego różne funkcje tego systemu, że z szacunków, oczywiście przetarg to zweryfikuje, ale z szacunków, które przeprowadził stosowny Wydział Urzędu Miasta, wynika, że kwota mogłaby się zbliżyć z VAT-em do 150 tysięcy, że tutaj 40 tysięcy nie wystarczy na porządny system, a nie na jakiś taki gadżet. Także to myślę, że pan przewodniczący Głębocki powie, kiedy da opinię jako Klub Radnych Wspólnoty. Bardzo proszę i nie będzie dyskusji, za chwilę pan prezydent odpowiada na pytania.
Panie Przewodniczący, wygląda na to, że Panu mówić coś po kilka razy, a i tak Pan nie zapamięta tego, o czym jest mowa. Na konwencie przypomnę, że wyrażałem swoje stanowisko bardzo jednoznacznie, to znaczy możliwość głosowań wyłącznie na sali sesyjnej. Pozostałe kwestie, jak Państwo ustalicie, byle był ten system. I myślę, Panie Przewodniczący, że to jest klucz wszystkiego. Możemy tak bawić się. Dzisiaj wyszło szydło z worka. Pan radny Szczuka powiedział, że właściwie ten system może jest niekonieczny i chyba w tym jest problem, że może takie macie właśnie zdanie, że ten system jest niekonieczny, bo w zamieszaniu nie będzie wiadomo, kto jak głosował. Ja też słyszałem wielokrotnie, że mieszkańcy chcą wiedzieć konkretnie, jak dany radny w jaki sposób głosował. Takie systemy są w innych miastach. Wy chcecie zawracać Wisłę kijem. Także nie rozumiem tej uwagi pana przewodniczącego, że myśmy czegoś tam nie złożyli. No po prostu będziemy tak debatować nie wiadomo dokąd. Głosowanie tylko na sali, inne kwestie jak ustalicie, byleby tylko ten system zamontować, bo ważne jest to, żeby było potwierdzenie, rejestracja tego, kto jak głosuje w konkretnych sprawach.
Pan przewodniczący uważa, że się boimy swojego głosowania?
A propos pamięci, myślę, że mam ją sprawną. Wątpliwości technicznych było mnóstwo, również na konwencie i dlatego na piśmie zostało złożone, ale przerywam dyskusję na ten temat, bo jeżeli pociągniemy, będziemy ją kontynuowali poza sesją, czy nawet szybko zwołam konwent Rady Miasta i jeszcze raz się tym zajmiemy, w tym szczegółami.
Myślę, że my się boimy.
Nie dziś, nie mamy czasu na takie dyskusje. Czy pan radny Krawczyk koniecznie? Bo tu nie będzie dyskusji.
To koniecznie pan radny Krawczyk. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Ja chciałem się tutaj tylko wypowiedzieć do słów pana przewodniczącego, że niesprawiedliwym jest twierdzenie, że wnioski klubu radnych Platformy Obywatelskiej, którzy zaproponowali jakieś sugestie, opiewają na taką i taką kwotę i że za chwilę państwo będą udowadniać, że to przez Platformę Obywatelską nie ma tego systemu. Jest to nie w porządku i myślę, że pan przewodniczący powinien te słowa cofnąć, bo wnioski i nasze opinie to są tylko wnioski i opinie poglądowe dla pana prezydenta. Pan prezydent jest wykonawcą budżetu i to pan prezydent instaluje ten system praktycznie, a nie radni będą zapisywać specyfikacje. To była tylko prośba, konsultacja, wiem, co było mówione na konwencie seniorów. Natomiast proszę tutaj nie zrzucać na nas odpowiedzialności, że to przez Platformę Obywatelską nie będzie tego systemu. Proszę, żeby to zaprotokołowano.
Dziękuję. To proszę zaprotokołować, że nie cofam niczego, bo fakty, które podałem, są prawdziwe. Natomiast podziwiam radnego Krawczyka za rewolucyjną czujność i oświadczam, że nie moją intencją było zrobienie z Platformy, nie wiem, kozła ofiarnego.
Ale za chwilę tak będzie.
Nie, nie, to takiej intencji nie miałem.
Ale tak będzie.
Ja tylko przedstawiłem suche fakty i z tych faktów niczego nie cofam. Także przykro mi, panie radny Krawczyk.
Ja to suche fakty.
Bardzo proszę, pan prezydent Matyjaszczyk.
Pozwólcie, Szanowni Państwo, że nie dołączę do tej dyskusji. Powiem tylko tyle. Wykonam każde Wasze zalecenie wynikające z uchwał podjętych na Radzie Miasta Częstochowy. Czekam na jasne sugestie na to, żeby poszczególne kluby się porozumiały. Jak będzie wiedza na temat tego, w którym kierunku w tym zakresie chcecie Państwo pójść, zostanie to niezwłocznie wykonane przez służby miejskie.
Przewodniczący, panie prezydencie, ja mam pytanie, kiedy pan wykona tą uchwałę o elektronicznym systemie liczenia głosów na sali sesyjnej, dlatego że oczekiwanie na jakieś nieznane mi bliżej konsultacje z właściwymi osobami, to znaczy z radnymi, mogą się przeciągnąć i cała ta rzecz będzie odsunięta ad kalendas graecum. Dziękuję.
Kolegów radnych, bo zadziwiająca jest filozofia odnośnie tych elektronicznego liczenia głosów, bo wydawało mi się, że jest to system wprowadzony po to, aby usprawnić pracę Rady, a tu się dowiaduję, że ten system ma po prostu no, być postrachem dla radnych, którzy głosują nieprawomyślnie. No, z tego tak wynika. Także proszę Państwa, no, jakieś pomieszanie z poplątaniem, bo co ci radni się mają bać swojego głosowania, to jakieś wsteczne pomysły są, proszę Państwa. No bo no, z tego tak wygląda, że każdy powinien być i wtedy mieszkańcy będą rozliczać. System do głosowania, być może, że mieszkańcy są zainteresowani takim czy innym głosowaniem. No, jeżeli są, ale system głosowania to ma przede wszystkim usprawnić pracę naszej Rady. Także proszę tu nie straszyć radnych, że jak będzie system rejestracji głosowania, to ci wszyscy, którzy będą głosowali nieprawomyślnie dla danej grupy społecznej, to wtedy będą z tego rozliczani.
Kiedy wykonam temat pod tytułem zliczarka głosów dla radnych? No, Szanowni Państwo, to pytanie już padło, ale odpowiem raz jeszcze. Do końca roku mam termin na wykonanie tego zadania. I do końca roku, czyli ciągle jeszcze mogę czekać na to, aż się poszczególne kluby radnych porozumieją i przedstawią swoje oczekiwania. Jak przestanę móc czekać, to to po prostu wykonam bez konsultacji z Radą, która nie chce jakby wydyskutować wspólnego rozwiązania. Ale na razie ciągle jeszcze mogę czekać, czekam na Państwa. Liczę na to, że porozumienie w tym zakresie zafunkcjonuje. Temat.